Szanowni klienci firmy ZIMEX, z przyjemnością prezentujemy Państwu czterocylindrowy ciągnik marki Farmtrac dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści D T V o mocy stu dwudziestu dwóch koni mechanicznych oraz pojemności trzy i sześć dziesiątych litra. Ten konkretny model został wyposażony w manualną skrzynię biegów marki Carrero z przełożeniami dwadzieścia cztery biegi do przodu oraz dwadzieścia cztery biegi do tyłu. Przedni trójpunktowy układ zawieszenia posiada udźwig dwóch ton. Tylny tuz sterowany elektrohydraulicznie o udźwigu cztery i pół tony wyposażony jest w zaczepy hakowe oraz możliwość sterowania z błotników. Hydraulika posiada sześć wyjść hydraulicznych z sekcją blokującą oraz sekcją pływającą. W standardzie ciągnik posiada układ pneumatyczny jedno- i dwuobwodowy, a także zaczep górny, przesuwny i dolny rolniczy. W standardzie ciągnik posiada homologację na dwie osoby, układ klimatyzacji, pneumatyczny, fotel operatora, schowek z nawiewem oraz nowoczesny wyświetlacz wskaźników. Cena prezentowanego modelu wynosi dwieście czterdzieści tysięcy złotych netto. Po więcej informacji zapraszamy do kontaktu. Wszystkie modele Farmtrac dostępne w siedzibie firmy.